Panie mój, uwielbiam Cię, bo Ty jesteś blisko mnie, jesteś ochroną mą, podajesz mi swoją dłoń. Mogę liczyć na Ciebie zawsze, bo Ty pomożesz mi i wiem, że się nie zawiodę, bo pomagasz mi. Gdy idę prostą ścieżką i słyszę słowa Twe, chcę bardziej Cię uwielbiać, wywyższać imię Twe. Ty jesteś bliski mi, mój oblubieńcu, chwała Ci, bo Ty wiesz, co dobre dla mnie jest, więc prowadź w prawdzie mnie. Wychwalam imię Twe, wywyższam Jezu Cię. Ty dajesz odpocznienie mi i ocierasz moje łzy. Jesteś ze mną zawsze, Panie, i na zawsze już zostaniesz. Chwała Jezu tylko Ci. Twoje imię na wieki pozostanie w mej pamięci.